Cześć, witam Was na wędkarskim podsumowaniu roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Udało mi się w nim być nad wodą około sto piętnaście razy. Najczęściej były to jednodniowe bądź kilkugodzinne zasiadki. Łowiłem na takich zbiornikach jak Zalew Rybnicki, Jezioro Żywieckie, Dzierżno Duże i kilka razy Goczałkowice. W stu procentach zrzutu na method feeder na dystansach siedemdziesiąt do stu dwudziestu pięciu metrów. Jeśli chodzi o wyniki, był to u mnie zdecydowanie rok jazia. W pierwszej połowie roku pobiłem swoje życiówki, to zarówno na Zalewie Rybnickim pięćdziesiąt siedem centymetrów, jak i na Jeziorze Żywieckim pięćdziesiąt cztery. Jeśli chodzi o leszcze, wpadły dwie fajne sztuki na Jeziorze Żywieckim, sześćdziesiąt pięć i pół i sześćdziesiąt pięć centymetrów, to już naprawdę niewiele mniej od mojego rekordu z tej wody. Na Dzierżnie dwie sztuki powyżej siedemdziesięciu centymetrów, najsłabiej Rybnik. Jeśli chodzi o karpie, <clears throat> był to mój zdecydowanie najlepszy sezon, chociaż oczekiwania były większe. Zabrakło ryb dziesięć plus. Mam nadzieję, że w przyszłym sezonie uda się to zmienić. Jeśli chodzi o płoć, również słabo. Wpadło dosłownie kilka sztuk, między trzydzieści pięć a trzydzieści osiem centymetrów, ale ciężkie metodowe zestawy i otwarta woda nie sprzyja łowieniu tej ryby. Z ciekawych przyłowów na pewno nie zapomnę stuosiemdziesięciocentymetrowego suma złowionego na Zalewie Rybnickim. Jeśli chodzi o szersze podsumowanie mojego sezonu, zapraszam wszystkich na mojego fanpage'a na Facebooku z kropka s Dystans Feeder Catch and Rails. Pozdrawiam wszystkich i zapraszam do kolejnych materiałów.